Bartek, trzecia kwarta, kluczowa, bardzo dobra gra w defensywie. Powiedz, co wy sobie w przerwie w szatni powiedzieliście, że wyszliście tak zdeterminowani na tą trzecią kwartę?
No na pewno padło parę cierpkich słów od trenera Frasunkiewicza, ponieważ ta pierwsza połowa w ogóle nie wyglądała tak, jakbyśmy tego chcieli. Można doszukiwać się, że dawno graliśmy mecz, praktycznie dziesięć dni temu, długa podróż, wczoraj praktycznie o dwudziestej drugiej trzydzieści byliśmy dopiero w hotelu, choć to są tak zwane excuses i to było, że pierwsza połowa to jest tak zwany excuse, a drugie gramy w koszykówkę i w trzeciej kwarcie pokazaliśmy naszą e, topową koszykówkę i myślę, że to ustawiło wynik.
To jest ósma wygrana z rzędu w lidze. Ty do zespołu dołączyłeś w trakcie tej serii. Czy wy się czujecie tak mocni, jak wskazuje tabela? Bo wygrywacie ostatnio ze wszystkimi, jesteście liderem, nie notujecie wpadek, no jesteście głównym kandydatem do mistrzostwa, tak się wydaje.
No wiadomo, na ten moment jesteśmy głównym, ale konkurencja nie śpi i nie rozdajemy, nikt nie rozdaje medali w marcu czy w kwietniu. Znamy swoją wartość, wiemy, że jak tworzymy kolektyw, jak każdy gra mocno w obronie, ciężko nas zatrzymać, ale do tego głównego grania w maju, w czerwcu jeszcze jest daleko. Stajemy twardo na ziemi. Wiadomo, że te zwycięstwa budują przede wszystkim atmosferę, przede wszystkim mentalność i pewność siebie i chcemy tą drogą iść do końca sezonu.
Na koniec pytam cię o funkcję kapitana, którą dzisiaj pełniłeś. Zamiast Krzysztofa Szubargi system rotacyjny trener Frasunkiewicz stosuje. Jakie są obowiązki kapitana w Arce Gdynia, skoro każdy może nim być?
No tak naprawdę dzisiaj dostałem tą e, opaskę kapitana, wiadomo, to zobowiązuje, szczególnie w takim klubie, patrząc też, jakie nazwiska były kapitanem. Akurat nie ma Krzyśka Szubargi, nie ma Filipa Dylewicza, którzy byli takimi etatowymi kapitanami, dlatego trener zmienia. E, co można? No, na pewno miałem za zadanie w szatni czy w przerwie meczu powiedzieć jakieś słowo, też z racji tego, że jestem jednym ze starszych zawodników. Też nie przyszedłem tutaj, żeby grać jakieś ogony, tylko po prostu być jakąś wartością dodaną i myślę, że to się dzisiaj spełniło.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Excuses.